Proszę Państwa. I tak to już jest na tym świecie, że wszyscy ci, którzy tak bardzo walczą z biedą, o to swoje bogactwo tak bardzo zabiegają. Więc myślę sobie, że ta kampania jeszcze dopadnie panią Biejat z całą pewnością. Natomiast mierzi mnie to, wiecie Państwo, że establishment warszawski postanowił, że Radio Wnet, jak i Telewizja Republika w Polsce 24 to nie jest poziom dla nich. To po prostu TVN jest ich poziomem. No i dobrze, niech mają za swoje. Ja znowu uważam, że to, że my chodzimy blisko siebie, że rozmawiamy ze sobą, że znamy się wszyscy razem, bo przecież z słuchaczami Radia Wnet się wszyscy praktycznie znamy, bo przecież od lat razem ze sobą pracujemy. To oznacza tylko tyle, że tworzymy pewnego rodzaju rodzinę i pani Biejat się musi przyzwyczaić do tego, że te liberalne rewolucje, które mają miejsce w tej chwili w Europie, po prostu padną, jak wszystkie rewolucje. I znowu lud zacznie upominać się o swoje. A wtedy upomni się również i o tych, którzy tak bardzo chętnie kłamią i tak bardzo chętnie konfabulują.
Rzeczywiście w tej kampanii i kłamstwo, i konfabulacja jest ciekawe. Mieliśmy serię wywiadów Rafała Trzaskowskiego. No serię to przesadzam. Jeden w radio niezbyt udany, bo coś łączność zrywało, drugi w kanale Zero, trzeci jeszcze w innym podcaście, znacznie mniej popularnym, tam chyba mniej niż 60, znacznie mniej kliknęło ten film niż nasze filmy z reguły klika, nie mówię o tych rekordowych, więc tam nie było jakiegoś wielkiego zainteresowania. No ale rzeczywiście Rafał Trzaskowski mówił rzeczy bardzo, bardzo różne. Na przykład zadeklarował, że już nie jest zwolennikiem agendy LGBT. Jeszcze niedawno podpisywał taką kartę w Warszawie. Teraz już twierdzi, że na przykład nie jest zwolennikiem adopcji dzieci przez pary jednopłciowe, a jeszcze niedawno był zwolennikiem równości małżeńskiej. Co się dzieje z Rafałem? Czy to jest, no, to już taki jest leitmotiv tej kampanii, czy to będzie skuteczne?
To są takie labilności dla okresu przekwitania, natomiast u kobiet, <laughs> natomiast szczerze powiem, że ja go pytałem w Super Expressie o tą tematykę i on powiedział, że on jest absolutnie za związkami partnerskimi i absolutnie za adopcją dzieci. Tutaj się migało, ale powiedział w końcu. Więc jeżeli się już zmieniło, to znaczy,
Teraz mówi, że jest przeciw, tak. Że już jest przeciwko adopcji dzieci.
no to znaczy, proszę Państwa, że ten człowiek po prostu, no, tak jak ja zadałem na swoim Facebooku takie pytanie moim, że tak powiem, obserwującym i zadałem, jakie pytanie byście zadali Pawłowi, temu Trzaskowskiemu. I wyobraźcie sobie, że najwięcej polubień dostało pytanie, przepraszam, że zapytam, jakie poglądy pan ma dzisiaj? <laughs> Dobre, nie?
To jest tak, rzeczywiście gdyby był, ale pewnie go dzisiaj nie będzie i pewnie nas nie zaskoczy obecność na tej debacie, ale to nie Rafał Trzaskowski, to nie jego zmianę zdań, to nie jego poglądy takie lub inne, w zależności od dnia są tematem numer jeden upływającego tygodnia, tylko kampania Karola Nawrockiego, która no zdaje się przeżyła trudne chwile, a może nawet się posypała. Co to się wydarzyło z Karolem Nawrockim, panie pośle? Co to za operacja i on jest winien sam sobie, sztab jest winien, czy po prostu siła złego na jednego i mamy już demokrację bardzo mocno wschodnią?
Znaczy, ja powiem tak, że proszę państwa, marketing polityczny, który stosuje się w takich razach, ma takie trzy momenty, w których podbija oglądalność i uwagę znacząco. To jest cierpienie dziecka. Stąd wtedy, kiedy z telewizją na Woronicza walczono, mówiono o 2 miliardach, które by przeznaczyli najlepiej na chore onkologicznie dzieci. Tu mówimy o ludziach starszych, niedołężnych, oszukanych i tutaj się empatia wszystkich jak najbardziej włącza i to jest uzasadnione, ale to się niestety politycznie wykorzystuje. No i trzeci element, proszę Państwa, no to jest element szkody własnej, czyli cierpienia czy czegoś tam, że tak, my mieliśmy ten moment taki, kiedy kobieta płacze na przykład, prawda, to oni to wykorzystują. Tak już było w aferze CPA z tą panią, która tam 50 tysięcy łapówki wzięła, potem bardzo płakała, że ją wzięła. I powiem Państwu tak, no, ja tutaj poszkodowanych nie widzę jakoś w tej sprawie. Nie wiem, czy się Państwo zastanawiali nad tym, czy nie, natomiast ja sobie zadaję pytanie, bo teraz tak, ludzie sobie po cichu zadają pytania, odpowiadają, domniemują, a czy on tam powiedział? Proszę Państwa, to była sprawa, która była robiona w pewnym tempie. To było parę lat temu. Zupełnie inna świadomość była wtedy Karola Nawrockiego, jak i tego człowieka. Ja widziałem tam takie wywiady, akurat nie w telewizjach naszych, z mieszkańcami podwórka, na którym ten jegomość mieszkał. Oni się tam cieszyli, że już go nie ma, bo mówią, że to jest kawał łobuza po prostu i tak dalej. Bo mówią, że gdyby miał przy sobie laskę, bo laskę trzymał, to byś pan dostał laską, jakby się o coś zapytał i tak by się skończyło. Więc tutaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju układem i myślę sobie, że Nawrocki zgubił ten moment, bo on powinien powiedzieć tak, że on się po prostu zwyczajnie z tym człowiekiem dogadał, że on to mieszkanie przejmie, ten mu da pieniądze na to, wykupi to mieszkanie, będzie to mieszkanie utrzymywał do końca jego życia. Koniec, kropka. I cały deal, nie? I to się robi, normalnie się robi. Ja to przypominam tutaj, też Państwu opowiem historię z Paryża, gdzie się jeden z 60-latków dogadywał z mieszkanką Paryża na temat mieszkania, że on to mieszkanie będzie utrzymywał do końca jej życia, będzie płacił za prąd, gaz oraz czynsz, ale to mieszkanie po jej śmierci będzie jego. No i podpisali ten tak zwaną umowę odwrotną. I proszę Państwa, ten gość jeszcze żył 20 lat, a ta pani zmarła mając 118 lat. To sobie wyobraźcie. Czy tam 112, o. Więc jego syn jeszcze wszedł. Także to są sprawy, które niekoniecznie są bezpieczne i myślę, że warto o tym wiedzieć, że tutaj Karol Nawrocki też ponosił jakąś odpowiedzialność, która groziła.
Ale co nieroztropnie pokazał, czy wszedł do polityki i jednak koniec końców dużo się uczył, bardzo szybko tą politykę pojmował, no ale nie dość szybko i to za krótko czasu, żeby w tak kryzysowej sytuacji mieć to wyczucie, mieć tą politykę we krwi po prostu. I te odruchy polityka, który wie, jak takich zasadzek unikać.
No tak, ale to gdyby on był wtedy politykiem w tym 17 czy 18 roku, no to ja bym nie rozumiał takiego działania, bo nam politykom mniej wolno. I to jest zrozumiałe. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy on normalnie po prostu pracował gdzieś tam, dorabiał, no, walczył po prostu o swój byt, no to ja, proszę Państwa, nie widzę nic zdrożnego w tym, że chciał kupić mieszkanie. Ja naprawdę w tym nic nie widzę zdrożnego. Jeżeli tam było, bo tam było parę zdań za dużo po prostu napisane. Natomiast jeżeli to dotyczyło przejęcia mieszkania w zamian za dożywotnie utrzymywanie tego mieszkania bez przejmowania go fizycznego, czyli tamten pan miał cały czas dostęp i mógł korzystać z tego mieszkania, to dla tego pana, ponieważ rodzina go porzuciła, to był interes życia tak naprawdę.
Interes, który no właśnie teraz ciąży Karolowi Nawrockiemu, ale też sztab chyba się nie popisał. Na ile jest tak, że to może zaważyć na wyniku wyborów, ale też dać szansę innym konserwatywnym kandydatom. Pan jako poseł ma 3 mieszkania, ale tutaj nie ma najmniejszych wątpliwości. Ale też Sławomir Mentzen ruszył do takiego ostrego ataku, ostrej szarży na Nawrockiego. Opłaci mu się to, czy się nie opłaci? Jak ten kryzys kampanijny wpływa na całą polską prawicę?
Nie rozumiem. Ja powiem, że ja po prostu nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem. To nie jest cecha drapieżnika. Gryźć leżącego. To nie jest cecha drapieżnika. Ja myślę, że tutaj wchodzi w grę po prostu taka sytuacja, w której chce się wykorzystać czyjeś niepowodzenie i czyjeś nieszczęście. Więc ja jestem bardzo daleki od tego i ja tu Państwo zauważyli, Karol Nawrocki jest moim rywalem, to jest oczywiste. W pierwszej turze się zetrzemy i ścieramy się na poglądy. Mam nadzieję, że dzisiaj To też będzie widać. Natomiast ja, proszę Państwa, wychodzę z założenia, że nie ma przypadków na 13 dni przed wyborami. Nie ma przypadków. To jeżeli ktokolwiek mówi, że to jest dzieło przypadku, no to przepraszam, naprawdę coś nie tak z głową ma.
I rzeczywiście na czym ten brak przypadku polega, to jest tak, że Donald Tusk, bo to on przejął kontrolę jakiś czas temu po tej kryzysie w Końskich, wszedł do kampanii Trzaskowskiego, wszedł tam Igor Ostachowicz i teraz...
Tak. No i już się zaczęło. Już się zaczęło, nie?
Ale skuteczni są, panie pośle, bo może grają brzydko, grają nieczysto.
No.
Właśnie, na ile to jest taka gra, którą można wytłumaczyć ludziom, to jest gra służb, to jest coś, co wykracza poza standardy demokracji, ale może to się nie liczy, może to nieważne, czy to czysto, nieczysto, strzał jest być może celny.
Panie redaktorze, oczywiste rzeczy najgorzej się tłumaczy. Tu po prostu jest problem w tym, że to jest oczywista rzecz. Jakaś oczywiste zachowanie. No to jest tak mniej więcej, jakby pan powiedział, że kocha pan żonę, a teraz w telewizji pan się dowiaduje, że pan się 10 razy dziennie ogląda za innymi kobietami. No. I ani pan tego nie udowodni, albo ani ciężko z tym polemizować. No i teraz jest tak, że po prostu marketing polityczny, i trzeba to wiedzieć, no, że trzeba być odpornym. Proszę państwa, bądźcie odporni na to wszystko, bowiem to jest tylko dym. Zwróćcie uwagę, że w tej sprawie akurat ten cały szczyt bezczelności polega na tym, że to Platforma Obywatelska jest nazywana kolekcjonerami mieszkań. To oni są kolekcjonerami mieszkań, a nie Karol Nawrocki czy ktoś tam. No, na litość boską, 28-metrowa kawalerka.
I to jest coś, co odwraca wektor debaty, tak samo jak odwrócił wektor debaty, odwróciła afera wizowa. PiS strzegł granicy, ale narracja potem była taka, że teraz obrońcą granicy jest Donald Tusk. Rzeczywiście Platforma, samorządy Platformy, politycy Lewicy, również politycy Platformy chętnie się uwłaszczali w różnej formie, czasami zgodnie z prawem, ale jednak bonifikata 90-95, 5% była co nieco nieetyczna, się uwłaszczali, ale teraz to Karol Nawrocki jest symbolem osoby, która wyłudziła mieszkanie.
Potrafią...
Sytuacja jest skuteczna być może. Czy nie jest skuteczna, panie pośle? O skuteczność cały czas pytam, bo to jest chyba klucz tej historii.
Niektórzy z Platformy Obywatelskiej dostają bonifikaty w setkach tysięcy złotych za swoje mieszkania. Niektórzy mieli tyle kont, że nie pamiętali, ile ich mają i ile tych mieszkań w końcu mają. Niektórzy na przykład członkowie Platformy Obywatelskiej mają po 12 mieszkań. Taka Monika Rosa No przecież ona jest drugą, trzecią kadencję w tej chwili w Sejmie i ona ma 4 mieszkania. No ludzie, no <laughs> jak to tak się dzieje? No powiedzcie mi, jak to jest? Przecież ja mam kupę lata, mam 3 mieszkania. To jak to się dzieje? Że młodzi ludzie po 40 lat, niecałe 40 lat, mają już po 3 mieszkania i mówią, że sami na to zarobili, a poseł zarabia 8 tysięcy złotych, no.
No to jest właśnie
Jak to się dzieje? I jeszcze raz powiem tylko tyle, że niestety, ale Platforma Obywatelska metodologicznie opanowała do perfekcji robienie paniki marketingowej. Paniki. A tą histerię marketingową przejmuje PiS. Oni nauczyli się wprowadzać Prawo i Sprawiedliwość w histerię.
i rzeczywiście i tak.
I tak i przestają, Prawo i Sprawiedliwość musi, że tak powiem, zacząć myśleć, jak w takich sytuacjach odreagowywać. Na pewno nie było dobrym pomysłem, ja to przekażę na cele charytatywne to mieszkanie. No naprawdę to był najgorszy, najgorszy pomysł, jaki mógł być, dlatego że on w ten sposób przyznał się, że ma coś na sumieniu, no.
Czyli kolejny błąd sztabu, tak jakby, no nie wiem czy sztabu albo samego kandydata, no ale też sztab mógł mu podpowiedzieć, chociaż akurat ta decyzja o przekazaniu mieszkania miała być osobistą inicjatywą Karola Nawrockiego. Miniony tydzień to jest niemalże co dzień słyszymy, albo ja słyszę od polityków PiSu, teraz mamy konferencję, to będzie game changer, zamknie tą debatę, zamknie tą sprawę i tak zamykają tą sprawę od tygodnia i zamknąć się nie udaje.
No ale zobaczmy, no. Dzisiaj wyszła sprawa afery i to dziesiątek osób, które na Marszałkowskiej 66 zostały przeniesione do Piaseczna, do jakiegoś tam zastępczych lokali, bo będą remontować. I dzisiaj Miasto jest Nasze, takie jest Stowarzyszenie Warszawskie, pokazuje dokument, w którym Trzaskowski wystawia na sprzedaż ten cały dom. Przecież normalnie, gdyby to pisowcy robili, to tamci, te kobiety by z telewizji nie wychodziły. A proszę zobaczyć, jaka cisza jest teraz. Nawet w Sejmie to było mówione, oni udają, że się nic nie stało.
W Sejmie przewodniczący Komisji Sprawiedliwości od Szymona Hołowni, pan Śliż, wyprosił tą panią z komisji, twierdząc, że jest zmanipulowana, odebrał jej głos.
No. No, proszę bardzo.
Tak to wyglądało dzisiaj w Sejmie.
No.
No i faktycznie jest tak, to będzie skuteczne przypominanie, że afera reprywatyzacyjna, wywłaszczanie ludzi z ich mieszkań, wyrzucanie ich przez deweloperów, no to jest dorobek, to jest w zasadzie symbol rządów Platformy w Warszawie i nie tylko w Warszawie.
Tak. No i drożyzna. I teraz uwaga, Trzaskowski tłumaczy się, że on musiał tak zrobić, dlatego że Warszawy nie stać jest na remont tej kamienicy, ale postawili kibla za 600 tysięcy, to już Warszawę było stać, nie?
No i dobrze, jaki jest morał polityczny z całej tej historii, panie pośle?
No morał przede wszystkim jest taki, że nie wolno w histerię wpadać, bo to zawsze się tak samo kończy. A po drugie, nauczyć się od Platformy, jak oni reagują w takich sytuacjach. No, jeżeli to jest tak, że oni mają najlepszych europejskich tych tam swoich doradców, no bo to Unia Europejska im doradza, przecież Merz przyjechał powiedzieć, że no, zrobi wszystko, żeby wygrał Trzaskowski. No, przepraszam bardzo. Kanclerz Niemiec przyjeżdża do Polski i mówi takie zdanie. Przecież to jest po prostu bezczelność do kwadratu. A gdyby tak Trump do Polski przyjechał i powiedział, Nawrocki wygrasz tutaj, proszę bardzo, macie głosować na Nawrockiego, to co by Tusk zrobił wtedy?
Rzeczywiście by grał larum, ale tak samo jak była wizyta u Trumpa i było wielkie larum, że jest ingerencja obcego państwa w polskie wybory, a kiedy jest odwrotnie, to się różnie mówi.
No. No.
Dobrze, Francja i Niemcy, ostatnie pytanie, bo czas nas goni.
Tak.
Traktat z Francją, wizyta Merza, no i Donald Tusk, który właśnie jaką politykę zagraniczną i bezpieczeństwa pokazał tymi dwoma spotkaniami i we Francji, i w Polsce z kanclerzem Niemiec.
Tusk przygotowuje się do wypowiedzenia Stanom Zjednoczonym układu, który mamy, nieformalny układ ze Stanami Zjednoczonymi. I on się przygotowuje do wygaszania tego. Natomiast jeżeli chodzi o te porozumienie, które on tam umowę podpisał, no to my żeśmy już parę takich porozumień z Francją podpisali. Co one są warte, to historia może odpowiedzieć na to. Natomiast Francji jest to potrzebne zapewne po to, żeby wzmocnić swoją pozycję wobec Niemiec w Unii Europejskiej. I to porozumienie, proszę Państwa, jest podpisane po to, żebyśmy kupowali sprzęt wojskowy za nasze pieniądze we Francji. No, proste jak gwizdek w ogóle.
No i z drugiej strony ten traktat, który mówi o wzajemnej obronie, że Francja nas będzie bronić, a my Francję. Coś mi świta.
Tak.
Był taki traktat kiedyś już.
Póki co to my ich bronimy za każdym razem, a nie oni nas. Tak było podczas ofensywy pod Moskwę, że jak oni uciekali z Rosji, to my żeśmy im tyły bronili. A szumy bajońskie to się, przepraszam bardzo, z niczego nie wzięły.
I to...
Więc przypominam, jaka jest Francja. I tak jak Tusk mówił, fałszywie zresztą, że my mamy z Francją taki układ, że zawsze możemy na nich liczyć. No ciekawe kiedy mogliśmy na nich liczyć. No bardzo ciekawy jestem.
No dobrze, ale jakie będą reperkusje dla polskiej polityki wewnętrznej tego wypowiedzenia nie napisanego i niepodpisanego, jednak faktycznego traktatu ze Stanami Zjednoczonymi?
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.